Program pierwszy Polskiego Radia, minęła jedenasta. Słuchają Państwo
Rzecze się w było rzeczach, nic nie trwa wiecznie na tym świecie. Poeta doda w dodajach, ale na tamtym chwilę, chwila nie trwa chwileniem.
Przed nami ostatnia godzina naszego spotkania. Oczywiście dorzucimy coś jeszcze do koszyka lato-Ukraińcy.
Wszystko wiecznie się wieczninach.
Będziemy na ten radiu. No pewnie, że będzie. A czy Maciej Walecki zamelduje się po raz kolejny u Murowańca pod Bydgoszczą?
Ten świat nie jest też w te żalach bez zalet.
Zamelduje się.
Można się zakochać, być wiernym do grobowej deski. Na tamtym świecie wszyscy kochają, nie nawiązując do grobowniczości.
Aktualności przedstawi Marzena Kotok. Ukraina dąży do zwycięstwa i nie pójdzie na kompromisy z Rosją. Takim głosem wystąpieniu prezydent Wołodymyr Zełenski z okazji przypadającego dziś Dnia Niepodległości.
Wszystkim wystarcza do życia Słowo Boże.
W pierwszym półrocza pełnowymiarowej rosyjskiej agresji. Wołodymyr Zełenski wystąpił na głównej ulicy Kijowa w Chreszczatyku z ustawionego tam zniszczonego rosyjskiego sprzętu wojskowego.
Tu zgon rozwiązuje wolności, tam wieczność trwa z nią w trwałej przyjaźni.
Zapewniał, że Ukraina dąży do zwycięstwa i odzyska swoje ziemię i zwróci do wolnego na niepodległej Ukrainy.